Szczęść Boże, witam Was, moi drodzy, po raz kolejny. Chcemy, by to Słowo Boże nas prowadziło, chcemy, by, by zagościło w naszym sercu, by stało się stałym porządkiem naszego dnia. Mam nadzieję, mam nadzieję, że, że przynosi to jak największe owoce, że, że już po tym no, okresie, już ile my to nagrywamy? Chyba półtorej miesiąca. Zauważacie, że to Słowo Boże w was jest, że myślicie o nim w ciągu dnia, bo to też o to chodzi, żeby ono nas towa- nam towarzyszyło, żeby, żeby kiełkowało w nas i wydawało jak najlepsze owoce. Dzisiaj chciałbym z tej liturgii słowa, którą mamy, a oczywiście jak zwykle za, zachęcam do tego, by się zapoznać z czytaniami z dnia. Chciałbym trzy myśli z tej liturgii słowa dla nas wyciągnąć. Na początku zajrzyjmy do pierwszego czytania i do słów Gamaliela, bo on tam mówi bardzo, bardzo mądrą rzecz. Gamaliel był faryzeuszem, ale widać wyraźnie, że chociażby poprzez to, że broni apostołów, widać, że, że sympatyzował z Jezusem, że ta jego nauka, że, że Ewangelia go pociąga, że, że, że widzi w niej mądrość i stara się zrobić coś, by, by apostołów obronić i, i podaje taką bardzo mądrą, mądrą radę, bardzo mądry sposób, jak, jak się zachować wobec dobrej nowiny, wobec, wobec apostołów. Tą radę oczywiście daje pozostałym członkom, członkom rady. Mówi, że jeżeli to nie pochodzi od Pana Boga, to samo się rozpadnie. I podaje przykłady podobnych osób, które gdzieś tam występowały, gromadziły uczniów i, i nagle to się wszystko zakończyło. Natomiast jeżeli to pochodzi od Boga, to wyda dobre owoce, to po pierwsze, a po drugie, po drugie no przeciwstawienie się temu no będzie winą, którą, którą oni ponoszą, bo dziełom Bożym przeciwstawiać się nie powinno. Więc jeżeli pochodzi od Boga, to przetrwa, to wyda owoce, to, to, to jest to zgodne, zgodne z Jego wolą, więc, więc Pan Bóg będzie temu błogosławił. Więc to jest taki fragment, który no oczywiście pokazuje, że, że no, mamy już dwa tysiące lat chrześcijaństwa na świecie i się dalej nie rozpadło, więc stąd można wyciągnąć bardzo jasny wniosek, że w takim razie no, to musi pochodzić od, to musi pochodzić od Boga, ponieważ Kościół, Kościół się rozwijał. Dzisiaj chrześcijaństwo jest najliczniejszą religią na świecie. Więc, więc chyba te, te, te przeczucia Gamaliela, to te jego Ta jego logika chyba się potwierdza. Natomiast możemy stąd wyciągnąć jeszcze jeden wniosek, to znaczy, że różnym wydarzeniom trzeba się przyglądać, trzeba je rozeznawać w świetle Bożego Słowa. I myślę, że to jest bardzo ważne. Co prawda w, w tym kontekście to, o czym mówi Gamaliel, służyło czemuś innemu, ale ja, mnie przyszła właśnie na lekturze tego słowa właśnie taka myśl, że, że chrześcijanin nie powinien wszystkiego przyjmować bezkrytycznie, ale roztropnie rozeznawać, czy to jest zgodne z Bożą wolą. Czy to jest to, z czym ma do czynienia, bo to mogą być bardzo różne rzeczy, czy jest zgodne z Ewangelią. Jak to rozeznawać? No oczywiście na modlitwie, szukając odpowiedzi w Słowie Bożym, szukając odpowiedzi w nauczaniu Kościoła, trzeba się przyjrzeć i rozeznać, czy to, z czym mam do czynienia, pochodzi od Boga, czy nie. Oczywiście dotyczy to bardzo, bardzo różnych zjawisk, to spektrum może być bardzo różne. Są pewne rzeczy, które, które względem prawa Bożego ani, ani gdzieś tam go nie łamią, ani nie, no są w jakiś sposób neutralne względem prawa Bożego i, i woli Pana Boga. Natomiast będzie bardzo dużo rzeczy i w, w naszej codzienności, i w naszym życiu społecznym, które rzeczywiście trzeba rozeznać, czy to pochodzi od Boga, czy nie. Jeżeli nie pochodzi od Boga, to nie chcę mieć z tym nic wspólnego. Jeżeli pochodzi, to, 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 to idę za tym, to staram się to realizować. Więc to rozeznanie myślę, że jest bardzo ważne. To jest pierwsza myśl, jaka dzisiaj do nas płynie. A jako że nasz świat jest bardzo bogaty i bardzo skomplikowany, no to tutaj to prowadzenie ze strony Pana Boga poprzez swój Kościół też jest czymś bardzo ważnym. To znaczy chrześcijanin ma prawo oczekiwać pomocy od wspólnoty Kościoła. Nie jest w tym rozeznawaniu sam, bo no, nie każdy z nas się zna na wszystkim, nie każdy z nas jest w stanie rozeznać wszystko, co się wokół nas dzieje. Stąd Kościół przychodzi nam z pomocą w rozeznawaniu pewnych rzeczy, z pewnymi wypowiedziami. Oczywiście te, te wypowiedzi czasem, to rozeznawanie ze strony Kościoła również długo, długo trwa, dlatego że to trzeba zrobić z roztropnością, trzeba się pewnym rzeczom przyjrzeć, żeby dać właściwą odpowiedź i rozeznać, czy to rzeczywiście pochodzi od Boga. Więc to mamy pierwszą myśl, która, która płynie do nas z dzisiejszej liturgii słowa. Natomiast jeżeli chodzi o drugą i trzecią, to już sobie przejdziemy do Ewangelii. Znaczy, bardzo mnie w różnych momentach Ewangelii, również w tym, który, który widzimy dzisiaj, czyli cudowne rozmnożenie chleba, zawsze bardzo, bardzo mnie dotyka, tak w pozytywnym sensie, ogromna wrażliwość Pana Jezusa. Że On, są takie momenty w Ewangelii, w którym On dostrzega tak drobne rzeczy, tak prozaiczne, na które może my nawet byśmy czasem nie zwrócili uwagi, czy byśmy nie pomyśleli, co pokazuje jego ogromną wrażliwość. Dzisiaj jest to głód, to znaczy gromadzi, gromadzi rzesze, mnóstwo ludzi, którzy go słuchają i Pan Jezus zauważa takie nawet najbardziej podstawowe potrzeby, jak to, że po prostu są głodni i trzeba by im coś dać do jedzenia. Więc On nie tylko zauważa te potrzeby, ale wychodzi im naprzeciw. Bo Pan Jezus przecież mógłby im powiedzieć, no to teraz idźcie sobie coś zjeść, a później wróćcie, będziemy kontynuować, albo, albo nie, już skończyliśmy, więc idźcie coś, idźcie coś zjeść. Mógł tak powiedzieć. Ale On nie tylko zauważa tą potrzebę, ale chce jej wyjść naprzeciw, więc dokonuje rozmnożenia chleba. I jak gdyby to rozmnożenie chleba dla, dla tam mamy podaną liczbę pięciu tysięcy mężczyzn, ale pewnie tych ludzi, jak doliczymy kobiety i pewnie dzieci, to, to było tam o wiele więcej. To nie jest tylko zwykły uczynek miłosierdzia, ale w ten sposób Pan Jezus jak gdyby wprowadza w czyn to, co głosi. To jest, to jest bardzo ciekawe, że Pan Jezus nie tylko głosi nam Ewangelię, ale pokazuje nam, jak ją praktycznie realizować. I to jest jeden, jeden właśnie z takich, z takich momentów. Na, na dwa sposoby nam pokazuje w tym momencie, jak realizować Ewangelię. Po pierwsze, pokazuje nam, że Bóg o nas zadba, jeżeli tylko Mu zaufamy. W myśl słów, które sam wypowiadał, nie martwcie się o to, co macie jeść lub pić. Ojciec wasz niebieski, który jest w niebie, wie, dostarczy wam wszystkiego, co jest, co jest wam potrzebne i daje tego dowód. Ludzie, którzy są głodni, otrzymują od Niego chleb w cudowny sposób. Więc to jest, to jest pierwszy sposób, w jaki pokazuje nam Pan Jezus taką no, no, praktyczną realizację tego, co głosi. A po drugie, to właśnie to wyjście naprzeciw potrzebom bliźniego. To jest realizacja Ewangelii. Nie wystarczy tylko zauważyć potrzeby bliźniego, ale człowiek, który kocha, a przecież mamy przykazanie miłości bliźniego, kochaj bliźniego swego jak siebie samego, nie może przejść obojętnie wokół potrzebującego. Jeżeli zauważam potrzebę, to automatycznie muszę jej wyjść naprzeciw. To, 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 to czuję w sobie pewne przynaglenie, by coś w tym kierunku, by coś w tym kierunku zrobić. Jaki ma sens to, że zauważę, że ktoś głoduje i nawet go pożałuję, pomyślę sobie, o jaki on biedny, jeżeli nie podzielę się z nim kanapką, którą właśnie mam w ręce.
To, to, to nam pokazuje właśnie dzisiaj Pan Jezus, że Ewangelia to nie jest tylko teoria, to jest praktyka, którą trzeba realizować w codzienności, w moim postępowaniu. Nie czekać, aż ktoś inny to zrobi, ale jeżeli mam możliwość, jeżeli mogę komuś pomóc, to mam moralny obowiązek to zrobić. Więc to jest druga myśl. A trzecia to jest takie pytanie, które myślę, że, że sobie dzisiaj zadamy, pozostawimy do takiego rachunku sumienia. Jest tu powiedziane, że szedł z nim wielki tłum, bo oglądano znaki, jakie czynił dla tych, którzy chorowali. Tak dokładnie jest w tym fragmencie Ewangelii. I czytając ten fragment, zadałem sobie pytanie, dlaczego ja idę za Chrystusem? Czego oczekuję, czego szukam w relacji z Nim? I to jest to pytanie, z którym chciałbym Was dzisiaj troszeczkę zostawić, bo źle by było, gdybyśmy szli za Nim po to, by nas nieustannie zadziwiał cudami, by nieustannie zaspokajał nasze potrzeby emocjonalne. Czasem istnieje taka religijność, w której, w której bardzo dużo człowiek stawia na, na emocje, emocje, na przeżyciowość. I jak tych emocji nie ma, tej przeżyciowości nie ma, to jest kryzys. Więc, więc zadajmy sobie to pytanie, czego ja oczekuję od spotkania z Chrystusem? Oczywiście emocje również są ważne w wierze, ale nie mogą być najważniejsze. Najważniejsza jest moja decyzja. Najważniejsza jest moja relacja z Panem Jezusem, która się realizuje w codzienności. Nie tylko w emocjach, ale w moim wyborze, w moim wyborze codziennym. Jeżeli szukamy tylko emocji, tylko tych cudowności, to znaczy, że moja motywacja jest niewłaściwa. No i trzeba ją oczyszczać. Więc z tym pytaniem Was dzisiaj zostawiam. Szczęść Boże i dobrego dnia Wam życzę.